Z Ewangelii według świętego Jana. Wtedy Jezus powiedział do Żydów, którzy mu uwierzyli: Jeżeli trwacie w mojej nauce, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem, co ja widziałem u Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną od Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: Myśmy się urodzi, myśmy się nie urodzili z nierządu. Jednego mamy Ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym Ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę, wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Kontynuujemy czytanie ósmego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Jest to ciąg dalszy tego, co słuchaliśmy wczoraj, kiedy Jezus przemawia w świątyni, kiedy mówi, że ja jestem i wielu z wielu słuchających Go wierzy w Niego. Można powiedzieć, Jezus ma już wszystko podane na tacy, ludzie się nawracają, uznają Go jako, jako Syna Bożego, jako tego, który przychodzi w imię Pana Boga. A Jezus wkłada jak gdyby kij w mrowisko i znowu tych Żydów jak gdyby drażni, kłóci się z nimi, byśmy powiedzieli, prawduje się, prawduje się z nimi. I mówi dzisiaj takie słowa, że yy, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I te słowa dotykają, dotykają bardzo mocno Żydów. Mówią do niego, jak ty możesz mówić, że coś nas wyzwoli, kiedy my nie jesteśmy niczyimi niewolnikami.
Kiedy nic nas nie zniewala, jak możemy być wyzwoleni? Z czego Ty chcesz nas wyzwalać, skoro my jesteśmy ludźmi, ludźmi wolnymi? Zobaczcie, że tutaj pojawia się kłamstwo. Pojawia się kłamstwo tych, którzy uwierzyli Jezusowi, którzy próbują, e, próbują e, polepszyć obraz samego siebie i mówią, mówią do Jezusa, że, że nigdy nie byli w niczyjej niewoli. Ale przecież doskonale znamy historię Izraela. Niewola egipska, niewola babilońska, teraz niewola rzymska i może można było powiedzieć taka najbardziej lajtowa ta niewola rzymska, ale jednak, jednak niewola. Co więcej, no oni boją się przyznać do tego, że są niewolnikami grzechu, że popełniają grzechy, że są grzesznikami. W pewien sposób non-stop, non-stop żyją, żyją w tym kłamstwie. Więc Jezus im tłumaczy, że każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn zostaje na zawsze i ten, kogo syn uwolni. Zobaczcie, że tutaj bardzo, bardzo ładnie mówi o sobie, że On przyszedł po to, aby, aby nas uwolnić, nas, którzy jesteśmy niewolnikami naszych grzechów, że On przyszedł tych niewolników, swoich braci Żydów też wyzwolić z ich grzechów. Ale najpierw jest bardzo ważne to, aby oni się przyznali do tego, że tak, że są niewolnikami tego, tego grzechu, że nie czynią, nie czynią, yy, nie czynią tych dzieł Pana Boga, ale czynią, czynią dzie-, dzieła ludzkie. Na co ci Izraelici, Żydzi się oburzają. Mówią, przecież my jesteśmy dziećmi Abrahama. My jesteśmy ludźmi wolnymi, którzy wyszli z ziemi tej Ur i weszli do ziemi obiecanej, mimo że gdzieś tam po drodze popełniali różnego rodzaju błędy, ale są, ale jesteśmy dziećmi Abrahama i naszym ojcem jest Abraham. I Jezus pokazuje, że gdyby byli ojcem, byli, byli dziećmi Abrahama, to pełniliby czyny Abrahama. Co to są te czyny Abrahama? Przede wszystkim widzimy Abrahama, który doskonale pełni wolę, wolę Boga, mimo że tej woli Pana Boga nie do końca rozumie. Kiedy Pan Bóg każe mu wyjść z ziemi obiecanej, wychodzi. Kiedy każe, obiecuje mu, że będzie miał potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie, mimo że już ma sporo lat, jego żona też jest w podeszłym wieku i jest bezdzietna, on w to wierzy, że będzie miał potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie. Kiedy już doczekał się tego swojego ukochanego i jedynego syna, Pan Bóg zaprasza go do tego, aby on złożył go w ofierze. Abraham nie rozumie, pewnie po ludzku się sprzeciwia, ale jest posłuszny, posłuszny głosowi Pana, Panu, Pana Boga, temu tego, co Pan Bóg, Pan Bóg do niego mówi. A więc on w taki sposób idealny, byśmy powiedzieli, dla nas, dzisiaj doskonały, pełni wolę tego, który go wyrwał z tej ziemi, ziemi Ur, który mu obiecał potomstwo liczne jak gwiazdy na, na niebie, który mu obiecał, obiecał ziemię obiecaną.
I na to Żydzi też się denerwują, no bo dlaczego on nam zarzuca, że nie jesteśmy dziećmi Abrahama? Przecież myśmy się urodzili, urodzili jako wolni, nie z nie, nierządnicy, nie z kobiety lekkich obyczajów, ale z kobiety wolnej. Mamy, mamy jednego Ojca, którego, którego znamy. Jezus też bardzo ciekawie mówi o tym, że On wyszedł od Ojca i pełni dzieła Ojca. On jest w sposób doskonały, tak, wypełnia wolę Ojca i wszystko to, po co Ojciec go posłał. A oni wypełniają wolę waszego Ojca, tak, swojego Ojca. Co to jest ta, ta dzieła, dzieła ich Ojca? Myślę, że tutaj jest aluzja do y, Księgi Wyjścia i do tego, co Pan Bóg zostawił Izraelitom, aby rozpamiętywali dzień Paschy, dzień wyzwolenia z niewoli egipskiej, kiedy podczas celebracji Paschy y, ojciec, czy najstarszy w rodzie, miał opowiedzieć Haggadę, czyli tą historię zbawienia. Po co tak naprawdę to wszystko jest. I tak z pokolenia na pokolenie jest to przekazywane, przekazywane. Do tego powstały różnego rodzaju obrzędy, trady-, tradycje związane z celebracją tych czy innych świąt. I współcześni Jezusowi Żydzi już zapomnieli, po co jest to wszystko. Wszystko jest tylko oparte na pewnych zewnętrznych rytach, zwyczajach yy, świętowania, a nie ma to nic wspólnego z pełnieniem woli Pana Boga, z spełnieniem dzieł, dzieł Ojca, wsłuchiwanie się w głos, w głos Ojca. I dlatego Jezus im mówi, że oni tak naprawdę nie czynią to, czego Pan Bóg chce, tylko to, co usłyszeli od, od swojego Ojca. Wypełniają jakąś tradycję, ale nie, nie pełnią, nie pełnią dzieł, e, dzieł Ojca. I dlatego tak się temu, tak się temu e, sprzeciwia. Co więcej, zarzuca im, że w ich głowie jest to, że, że oni go zabiją, nie? Chcą go zabić, chcą go unicestwić, bo jest im niewygodny, bo ich tak punktuje, byśmy powiedzieli, bardzo mocno. Pokazuje im, że, że nawet to, że uwierzyli w słowa Jezusa, to, to ta wiara jest taka, byśmy powiedzieli, jeszcze mało, mało doskonała. Dlatego przykręca, przykręca tu, przykręca tu śrubkę. I kochani, to jest też yy, taka prawda o, o nas samych. Pierwsza rzecz jest taka, że nam też jest się bardzo ciężko przyznać do tego, że jesteśmy grzesznikami. Upiększamy siebie przed Panem Bogiem, często też mówimy, że w sumie no, nie jesteśmy aż tacy źli, są inni gorsi, tak? Yy, że ten mój grzech poprzedni, który mam, na który nie zwracam uwagi jakoś bardzo, to nie jest taki mój problem, taki grzeszek, malutki grzeszek, więc każdy grzech sprawia, że jestem niewolnikiem grzechu, bez względu na to, jak, jak wielki on jest. Druga rzecz jest taka, że też bardzo trudno nam jest w naszym życiu pełnić wolę Ojca. Zobaczcie, że jesteśmy bardzo mocno przywiązani do tej naszej tradycji, do tego y, przeżywania wiary w sposób taki y, tej, tej naszej ludzkiej tradycji i zwyczajów. No, myślę, że w niejednej parafii powstałby bunt, gdyby od tak proboszcz powiedział, że słuchajcie, robimy procesję rezurekcyjną, w Wigilię Paschalną po zakończonej liturgii, tej wieczorem w sobotę, z soboty na niedzielę. W niejednej parafii powstałby wielki bunt, ponieważ nie rozumiemy, nie rozumiemy, że na dobrą sprawę to jest to miejsce tej radosnej procesji rezurekcyjnej i ta e, uroczysta celebracja Wigilii Paschalnej to jest e, kwintesencja naszego chrześcijaństwa, to jest już początek celebrowania, celebrowania Wielkiej, e, Wielkiej Nocy. A my bardzo często po tej Wigilii Paschalnej co robimy? Śpiewamy gorzkie żale, nie? Pan Jezus zmartwychwstał, my dalej śpiewamy gorzkie żale, bo dopiero zmartwychwstał, kiedy będzie procesja rezurekcyjna. Zostaliśmy tak bardzo mocno wpisani w tą taką naszą tradycję, że to musi być o szóstej rano msza święta z procesją rezurekcyjną, że na dobrą, na dobrą sprawę już nie widzimy, po co to wszystko. I faktycznie nie pełnimy dzieł Ojca Niebieskiego, tylko tego naszego Ojca Ziemskiego, w cudzysłowie, który nam przekazał pewne zwyczaje i tradycje. Więc warto akurat w tym roku nad tym się zastanowić, czy w celebracji sakramentów, które przeżywam, czy w celebracji mszy świętej, w której uczestniczę, czy świąt tych czy innych, ja staram się pełnić wolę Ojca, czy staram się przede wszystkim zachować tą ludzką, świecką, byśmy, czy półświecką, <laughs> półświecką tradycję. Co jest dla mnie najważniejsze? Przeżywanie tego, wsłuchiwanie się w głos Pana Boga, czy zachowywanie tradycji? W tym roku dla nas jest to szczególny czas, abyśmy z, taką, z takim pytaniem się zmierzyli. Czy pełnimy wolę Ojca Niebieskiego i wsłuchujemy się w głos, wsłuchujemy się w Słowo Boże, czy jednak zostajemy tylko i wyłącznie na poziomie tej naszej ludzkiej tradycji.